Dzień dobry. E, witam na moim kanale z lasu, <laughs> przedmieść. E, I ponieważ temat jest powódź w Polsce, e, mojej kochanej biednej, więc tutaj pokazuję rzeczkę. Nie wiem, czy ją widać. Piękną rzeczkę. I taka rzeczka, jak jest powódź, to będzie gdzieś do wysokości tego mostu na pewno, który tutaj jest. E, I e, co ja chcę powiedzieć, bo ja niestety nie jestem w Polsce, bo jakbym była w Polsce, to na pewno bym tam pojechała i pomagała. E, ja nie jestem za silna, więc na pewno nie dźwigałabym worków z piaskiem, ale jestem świetna w transporcie, więc pewnie bym coś dowoziła, albo byłabym w jakimś sztabie kryzysowym, gdzie trzeba odbierać telefony, bo jestem szybka i dobra w komputerach, albo pewnie bym kupowała jakieś produkty, tak, czyli tam no podstawowe, wodę i jakieś jedzenie, chleb, tak, więc no albo opatrunki, bo jestem dobra w pierwszej pomocy. Ale co chcę powiedzieć o powodzi, że y, naprawdę taki, y, taki, y, Boże, nie wiem jak to nazwać, to nie jest kryzys, no, taka, taki żywioł, taka katastrofa biologiczna może spotkać no, każde państwo. Było już wiele powodzi w Indiach, w, nie wiem, w innych krajach Brazylii. I chcę powiedzieć, że, że po prostu trzeba, nigdy nie wiadomo, czy to nasz dom akurat nie zostanie zalany, może w tym roku nie, bo ja akurat nie mieszkałam na południu Polski, ale może się zdarzyć tak, że na północy Polski również będą takie klęski żywiołowe, więc <laughs> ja się bardzo cieszę, ponieważ my Polacy jesteśmy tak fantastyczni, że pomagamy sobie nawzajem. Ja obserwuję, co się dzieje w Polsce i jestem zafascynowana tym, jak pomagają. No, wszyscy z innych też województw przyjeżdżają, bo teraz są zagrożone województwo śląskie, opolskie, dolnośląskie i lubuskie. I jak po prostu z innych województw też przyjeżdżają ludzie i pomagają. Więc tutaj chciałabym podziękować wszystkim strażakom, wszystkim policjantom, wojsku, ludziom, którzy przyjeżdżają z innych województw też i pomagają. Też chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy mają biznesy i takie gastronomiczne i oni po prostu za darmo udostępniają jakieś pożywienie dla tych biednych ludzi, którzy tam przez całą noc układają worki z piaskiem na przykład, albo Są w jakichś szpitalach polowych, więc bardzo, <laughs> bardzo chcę podziękować tym wszystkim, którzy zoo we Wrocławiu pomagają, bo ja się kocham w zwierzętach i to zoo jest ogromne, piękne, stworzone przez, przez Gucwińskich, więc no to jest super. I, i bardzo się cieszę, bo jest dużo, tak czytam, dużo takich właśnie inicjatyw oddolnych, lokalnych, ludzie sobie pomagają jedni drugim, więc to jest fajne. Bardzo niewiele jest takich różnych e, opisów, że ktoś się tam jakoś nie zachował właściwie, więc się bardzo cieszę i też inne państwa nam pomagają, i Czesi nasi kochani, i Litwini, i Ukraińcy. Teraz ostatnio chyba Niemcy się odezwali, czy Duńczycy, już nie pamiętam, ale to jest takie też miłe, że rozumieją to. I, i właściwie no tyle, no chcę powiedzieć, że, że należy pomagać też, jeżeli nie możemy tam pojechać z jakichś powodów, to wpłaćmy też pieniądze, no chyba że nie mamy, no to ja to też rozumiem. I, i też dziękuję tym wszystkim właśnie różnym bogatym osobom, które wspierają też tych powodzian, bo przecież mogliby kupić kolejną willę, <laughs> a tutaj pomagają tym powodzianom, więc no też dziękuję. No i chciałabym tutaj, to chyba wszystko, chciałabym właśnie z całego serca pobłogosławić tych wszystkich powodzian, że na pewno może nie będzie tak strasznie, bo jeszcze do niektórych miast nie doszła fala powodziowa, więc może zostaną oszczędzone, może nie, ale mam nadzieję, że nie będzie to tak straszne, jak sobie ci, ci właściciele tych domów i biznesów wyobrażają. A ci, którzy już tam stracili dobytek życia, no to mam nadzieję, że to się szybko da od, od, odbudować i że, że, że powinni się też cieszyć, że, że ocalili życie, tak, swoich najbliższych, swoich zwierząt. No. I że błogosławię tutaj wszystkich. I, i pomimo tego, że ja nie jestem w Polsce, to, to po prostu bardzo się tym przejmuję i też osoby właśnie w Indiach się tym też przejmują, więc na pewno się modlą. Ja też się modlę za, za to, żeby ta powódź była jak miała jak najmniej katastrofalne skutki, tak? Bo w sumie y, może taka klęska wystąpić wszędzie, tak? Więc to wszystko y, i tak. To wszystko i, i naprawdę jeszcze raz dziękuję tym wszystkim, którzy tam pomagają, bez względu na to, jak pomagają, czy to jest finansowo, czy, czy rękami, <laughs> czy jedzeniem, czy opatrunkami, nie ma znaczenia. No, wszelkie błogosławieństwa i będę się modlić, żeby to mo- moja skromna pomoc też może się przyda, tak? Na razie.